Bo ja już jestem. Musiałem coś zrobić. Ja ustawiłem lato na naszej działce.
Fajna. Spoksik. A u mnie się już robi noc, to zaraz lampy będę musiał zapalić.
No, a ja rozwalę.
Oje! A ty co puszczasz to stąd? To na mnie znik jest najgłupsza.
Dobra, 3, 2, 1.
A ja zaraz muszę puścić lampy. Bo jest u mnie ciemno. O, włączam lampy. Oj, tak się domek prowadzi. No, Marcin, to idę zobaczyć Robert mój domek.
Zaraz, zaraz przyjdę, okej?
Okej.
Jeszcze tylko parę rzeczy postawię w pokoiku, okej? Wiecie, że mam muzyczkę? Słyszycie to?
Tak, słyszę.
No.
To nie podoba się?
Nie, po prostu ja w ogóle nie lubię takich muzyczek płytowych w Minecrafcie. Jakoś...
Ale mi się podoba. Ej, Marcin, wyjdź z pokoju, bo ja się nie znajdę. <laughs> Chodź lampkę.
Robert, wiesz, ile pochodni użyłeś, by oświetlić ten dom twój?
Co?
Wiesz, ile użyłeś pochodni,
Chodź.
by oświetlić ten twój dom?
Nie.
Ej, no Robert!
Dokładne 60.
Ładnie masz.
Jeszcze tutaj mam lodówkę ciepłą.
Dokładnie 60 tych użyłeś.
To jest...
Mati, pomożesz mi trochę zrobić w moim tym pokoju?
A to jest mój telewizor, to jest mój telewizor. No mogę.
To chodź ze mną.
Tylko zgaszę lampy.
Dobra.
Bo nie wiem po co marnować.
Ja cię w Minecrafcie nie ma marnowania.
Ale
Ale <laughs>
Ej, robię zimę! Ej, robię zimę!
Marcin, ale dlaczego ja mam tak mało miejsca
Ale gdzie?
w moim pokoju?
tyle samo, tylko ja małe rzeczy robię, a ty takie byle co wstawiasz na tego.
No. Zależy, jakie rzeczy tam wkładasz.
Bo craftingi tu, drugi crafting, tu dwie skrzynki, nie wiem po co.
To zniszcz i zrobisz mi podobne takie jak ja mam. Jakie ty masz?
No.
A potem ja zniszczyłem lampę tak propos.
Bo też zawadza miejsce.
To gdzie ja mam zrobić te lampki?
Po co lampy? Najlepiej dać pochodnie w samych rogach.
Ale ja nie chcę z pochodniami.
Czekaj, szary czy czarny?
No a powinno być z pochodniami.
Ale co?
Czarny.
No a powinno być z pochodniami. Powinno być z pochodniami.
Marcin, a ty co robisz?
Bo ja ci będę robić teraz telewizor.
Dobra. A zrobisz mi tą kanapę tak jak ty masz.
No. O Jezu. Jaki ja włosy.
Ja chcę... Czekaj, ja chcę coś sprawdzić. Na razie tak dam, żeby było miejsce.
Proszę iść tam.
Marcin, nie pomagasz, wiesz o tym.
Wiem.
Więc idź.
Dlaczego?
Marcin, o, to masz i zostaw to. To jest fajne.
Spoks.
Jaki to kanał? <laughs>
To kanał z normalniejszych kanałów.
Ale jaki kanał?
Czekaj.
Jaki kanał? Jaki kanał? Jaki kanał?
Często nowiny.
Jaki kanał? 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 Jaki kanał?
Kakao. Kakao.
Dobra.
<laughs>
Marcin, a pamiętasz, że nagrywasz? Pamiętasz o tym?
No i co? To by nie pamiętał.
Napisałem jedną rzecz przed moim tym domem. Przed moimi drzwiami. Więc wychodź! Zniszczyłeś, prawda?
Nie, nie zniszczył.
<laughs>
Drzwi to...
Ale no, Marcin, nie rób mi na złość, okej?
Dlaczego? Przecież to jest śmieszne.
No posuń się, Robert.
No, ale czekaj, bo ja podpinam ładowarkę. Ale jak ja ci będę robił na złość, to ci się będzie podobało.
Trollolololololololo.
Jest myszką.
Trollolololololololo. La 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 la.
No nie, Marcin.
Jakiś master tutaj wbił ze skinem śmietany.
To wywal go. My tutaj mamy tylko być, nie?
Marcin, a naprawisz mi te drzwi?
No, wynocha.
A ja mam... To jest, myślałem, co ma ten.
Co?
Myślałem, co ma ten.
Jaki śmietana. Niegrzeczny.
A co ci zrobił?
<laughs> Chodzi.
Nadal.
Nie no, wypłoszyłem go.
To wyproś go tak, że już nie przyjdzie.
O Jezu, jak mi się nie chce robić.
Gła, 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 gła. Jaki...
Ale to
Szymek, no nie no!
Już. <laughs>
Szymek, no, do widzenia!
Dziękuję. Dziękuję ci, Maciej, że mi pomagasz.
raczej... No, chodź.
No.
<laughs>
Marcin, ale okno mi zostaw, okej?
A jakie okno? Tutaj nie ma okna.
Jest.
Bo zaraz je rozwalę.
No Marcin.
Nie no, wiesz, że ja tak zawsze żartuję.
Ale to dla mnie chyba nie jest troszkę miłe, wiesz o tym?
A kto o tym nie wie? Troll. <laughs> Trollololololololo. W ogóle, Robert,
Tak?
dam ci... Jaki chcesz mieć kolor tej kołderki na łóżku?
Pomarańczowy.
Dobra, to czekaj, daj mi czas.
Dobrze. Marcin, ekstra jesteś.
Aj, kurczę, czekaj. O, masz. Masz.
Ej!
<laughs> No co, masz?
Nie da się inaczej.
Nie.
Ej, to jest mój stół. Prawda?
Wiesz, jeśli mam ci zrobić taką porządną, to musisz to włożyć w ziemię.
A no tak, no.
Zrobić ci to?
Możesz zrobić.
To czekaj.
Ej, ej, tutaj masz mapę. No i to wszystko dalej sobie możesz sam zrobić.
Czekaj. Czekaj, bo to trzeba było tak zrobić.
Źle, źle, źle.
Nie, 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 nie. To jest dobrze, to jest dobrze.
Kawałek fotela mamy.
Kurczę. O, i masz.
Ej, wypadł!
<laughs>
Dobra, właśnie tyle ci zrobię.
Ja wychodzę z domku, wyłączam światła.
Co ci ten Mati zrobił?
No i fajnie.
Ja nie umiem takiego czegoś robić.
Czego?
Ja sobie też to postawię.
Tego?
Dzięki, Trabuchaj.
Tego ja mam
O matko! Ej, nic się nie stało. Nic nie zrobiłem.
Co znów się stało?
Zniszczył, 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 zniszczył. Ja mam lepszy.
Co znów zepsułeś?
Ej,
A ja patrzę na Ninja V Solo. <laughs> All extra kanał.
nic nie zrobiłem.
Nie mów, że coś tam...
<laughs> Mała dziurka, oczywiście.
Gdzie to jest?
No wejdź do mnie.
Nie ma żadnej dziury w
Wszystkie części mają wypadnąć.
Bez dwóch. Marcin, ty na mnie nie wywalaj, okej? Bo ja to nie chcę, co zrobiłem.
Wiem, tylko chcę jakoś ci zamknąć drzwi, kurczę, no.
Ja też szyby zrobiłem.
Po co?
No ładnie.
I tak w sumie nic nie widać.
No ładnie.
Fapek.
Marcin, ale nie wchodźcie do pokoju mi, okej?
Maty mi tak zawsze robił fapał, to ja mu też tak zrobię. Jak nas denerwował i nam fapał ciągle całą działkę.
Tak. To ale.
No jak cię usunąłem ze znajomych na Skype'ie, to mi fapałeś całą działkę.
No właśnie, ciastał moją furtką.
A, no, wkurzyłem się. <laughs>
Ale, no Mati, ale ja naprawdę się męczyłem, żeby to zrobić, ten dział.
Trudno. Albo z tym drzewami, Jezu.
Ale Mati, umówmy się tak, że jak coś takiego będzie, to nie rozwalamy sobie, ani nie wkurzamy się nawzajem, okej?
A, to może być problem.
Mew to zaczął, nie ja.
Nie.
No właśnie, Mew.
Dlaczego?
Nie wiem, on tak mówi, to ja też tak mówię.
Ja. No dobra, to sobie mieście, ale ja wam, ale pamiętajcie, że was mogę wywalić z działki zawsze.
No, co ty robisz? To ja cię mogę wywalić zawsze.
Spoko, ale ja nawet nigdy nie wchodziłam na twoją działkę.
Ale na czym? Na tamtym serwie.
Na tym i na tamtym.
Cześć, cześć, mogę?
To... Znaczy...
Puk, puk.
Delta. Czekaj. O, możesz teraz wejść.
Ej, Mati.
Kontrola, kontrola, możesz wejść.
Ej, a zrobisz mi dzwonek, Mati?
Ale tutaj nie można.
Ej, a dlaczego ty masz tak, a ja muszę być na bedrocku?
Śmietanka patrzy.
O, Tomek, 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 kurde, siema kolek.
Co? Napisz Tomkowi, że czy może teraz mi zrobić domek, bo wiesz.
Ty mu to napisz. Czemu ja?
Czekaj.
Kiedy z kimś piszę, to tak coś często nie gadam, tylko piszę. Ale...
Dobra, ja mu napisałem. Tak? Ale komu?
To co buduje? Mi? Tak? Zgodził się Mati.
No napisał, o, okej.
No.
Tylko oprócz środka.
Napisał.
Dobra. Ej, ale ja środek też chciałam, a on to by zbudował.
Nie.
Jak się Marcin robiło wiosnę, żeby była? Kośnik.
O, ja to zrobię, żeby było na mojej działce.
Ale ja chcę u siebie na działce to zrobić.
No, to jest skomplikowane.
No to, ale musisz się tepnąć do niego, ale on musi się do ciebie tepnąć.
No ale ja chcę na mojej działce.
O, tepnął się.
Gdzie on jest?
O, czekaj, idziesz ma patrzeć, jak on buduje. To za mnie około pół godziny tylko trwa.
Robert, wiesz, że ty na swojej działce masz zimę.
No wiem. No, chciałbym mieć wiosnę.
Ej, dodaję Kamila do rozmowy.
O kurde.
To nie chcę budować.
Kurczę, no nie, ja mogę nie dodawać. Kurczę. I to dodam go i później do was zadzwonię, okej?
Nie, bo ja mogę go dodać.
No to dodaj go.
No ja go nie mam. Czekaj, ja go dodam do moich przyjaciół.
Ja. Kamil Felix.
K, A, M, I, L.
No ale dodaj go!
Spacja.
Y, Y, czekaj, E, L, I, K, S. Czekaj, przeszukaj Skype'a. Który to Kamil Felix to nie jest ten. Kamil Felix, nie wiem, który to. On ma jakiś obrazek.
Tak, tak.
Jaki?
A, taki gość.
Taki KFS?
Nie, na pewno nie.
Tu nie ma.
No to ja go dodam, później do was zadzwonię.
Dobra.
No jesteś? Czekaj, dodaję Roberta do rozmowy.
Oki.
Ej, gramy na Minefoxie.
Ale on... Ale jak na
No gramy na Minefoxie.
No to... Ale i tak Robert nie chce dać.
No to dodam go, ja cię. Czekaj, wznowię rozmowę. Kurczę.
Że on nie chce zwyczajnie gadać.
Czekaj, spróbuję jeszcze. Rozmowa nie została nawiązana. No jesteś?
No, a zadzwoń do Matiego, a
Ale ja nie mam Matiego w przyjaciołach.
dodaj go.
Ja cię nie mam w przyjaciołach, no to jak mam dodać?
Kogo wpisz? Napisz, czekaj, Marcin.
Ale ty wiesz, że jak on jest w jego znajomych, to wtedy nie może.
4.
Przeszukaj Skype'a. Ja nie ma żadnego wyniku w Mateusz Brewcz.
Mogę budować.
Co?
Mogę budować.
Ale wtedy i tak nas rozłączy. O, czekaj, spróbuję. Nie no, kto może dodawać?
Ja mogę dodać.
Serio możesz? Ty.
To zaraz dodam Matiego.
Dobra, tutaj.
Tak, ty. Teusz.
Ej no, a więc ziomki, i to ja już kończę odcinek, bo jest bardzo długi, bo no pewnie myślę, że jest bardzo długi, a więc komentujcie, subskrybujcie. Dzisiaj ze mną był.
Oceniajcie.
Ze mną dzisiaj był
Chwilowo oczywiście, ja, Cedric.
Robert.
Roberta nie ma.
Ja no, Robert i Mati. No a więc pa.